Dawno temu była
Fame M M A i Fen, podsumowanie dymów maj. Hmm.
sobie piękna królewna. Ktoś jednak rzucił na nią zły urok, którego moc złamać mógł tylko pocałunek prawdziwej miłości. Królewnę zamknięto w wieży, tej zaś strzegł okrutny smok ziejący ogniem. Wielu dzielnych rycerzy próbowało uwolnić nieszczęsną z samotni, jednak żadnemu się nie powiodło. Królewna czekała w smoczym zamczysku, w najwyższej komnacie, w najwyższej wieży. Czekała na pierwszy pocałunek miłości. <laughs> No to se jeszcze poczeka.
Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co tam mu siedzi w głowie?
<laughs> Kurwa, dobra, to będzie dobra przeróbka. Prawdziwy papaj. Dziękuję za subika, za gifcika, pozdrawiam. Siema Wojtas, dzień dobry.
Na szczęście mamy dobrą ochronę, to panuje nad sytuacją.
Murański, stary Murański. Z tego co wiem, jesteś jakimś tam aktorem, drużyną, niedoszłym gangsterem, czy grałeś gangstera. W każdym bądź razie jesteś na pewno idiotą. Idiotą, że zaproponowałeś mi takie warunki. Bo te warunki Że tak po łbie jeszcze nigdy nie dostałeś, jak dostaniesz.
No, dziękuję, Bogdanek, dobra robota.
O, ja chcę jeszcze raz!
Nie, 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 nie! Nie.
Oto proste ćwiczenie na O C. O C w aksa, O C w aksa, O C w aksa. Pan też ćwiczy.
On mnie nie próbował obalić, zapaśniczo się nie sprawdzaliśmy, ale no jak widać ja go obaliłem i głupota była tylko jak mu szczena wypadła, nie? Znaczy mi wypadła szczena.
Żyjemy, Paweł, jest spoko.
Właśnie on nim styl.
Why are you running? Why are you running?
Do zobaczenia albo w tym roku, albo w przyszłym.
Dobrze.
Ja tam się też w tych wywiadach nasłuchałem, że jakiś dziadek Wojtek by miał ze mną porządek zrobić, czyli kurwa jeszcze trzeci Murański jakby coś tam miał być w to włączone. Dziadek Wojtek moim zdaniem jakby zobaczył, jak, jakich ma dwóch idiotów w swojej rodzinie, to by tą ciupaską zapierdolił jednemu i drugiego w pusty łeb i się może nastawiło. Ale jeżeli dziadek Wojtek nie zdążył tego zrobić, no to ja to zrobię. No.
Twardy jesteś, kurwa, Władek jest w tobie, rozumiesz? Władek jest w tobie, kurwa, czujesz to? Czujesz to?
Szczękę po dziadku świętej pamięci Wojtku i po wujku Władku Murańskich.
Jak spierdala! Kiwka. <laughs> U, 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 u.
Patrz stary, patencik jest spoko, bo zobacz co stary, robię tak. I mam klawiaturkę, zajebiście.
Jak laptop.
Tak. Jak laptop, a poza tym stary, patrz teraz, to cię rozpierdoli. Iś, magnetycznie stary ten, nie? Tutaj nakurwiam w Candy Crush.
Słuchaj, jak dzisiejsza konferencja? Czy już dzisiaj było mniej ostro niż ostatnio wobec ciebie?
I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip.
Czemu to pasowało do jego ust?
Dziękuję.
Dlaczego?
Troszeczkę tak, nie?
Kłamiesz, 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 Michał.
Odpowie i ty odpowiesz również, bo weszliście w świat, o którego istnieniu nie macie pojęcia. Naruszyliście moją godność i mój honor i za to obaj odpowiecie.
To było dobre. A to od Bonzo! My go subskrybujemy. Ja muszę sobie dzwoneczek u niego zostawić, żeby wszystkie mieć tego powiadomienia. Czy jest coś, czego my nie oglądaliśmy?